Głośność R dziewięć dwieście dziewięćdziesiąt, referencyjne chłodzenie, zamknięta obudowa P sto od Anteca. Prędkość, którą to chłodzenie osiąga maksymalnie, najczęściej maksymalnie w trakcie obciążenia, gdzie temperatura wzrasta nawet do dziewięćdziesięciu pięciu stopni, to jest około czterdzieści pięć procent obrotów <clears throat> i brzmi to w ten sposób. Tak jest wyłączone, a tak jest, tak jest wyłączone, jestem cichutko, a tak brzmi po przy czterdziestu pięciu procentach. pięćdziesiąt procent to jest w zasadzie maks, co y, automa-, z automatu się ustawia. sześćdziesiąt pięć procent to według mnie e, optymalna prędkość e, tej turbiny, aby utrzymać temperaturę w okolicach osiemdziesięciu, poniżej osiemdziesięciu stopni. Taka głośność. osiemdziesiąt procent, sto procent. Jak widać, prędkość obrotowa i głośność chłodzenia to w zasadzie wykładniczo się tutaj zwiększa. Wzrast, wraz z ilością obrotów wzrasta po prostu masakrycznie temper-, nie temperatura, tylko głośność tego chłodzenia.